Witam wszystkich. Przede wszystkim przyjechaliśmy tutaj z zamiarem wywiezienia 3 punktów i do tego dążyliśmy przez 90 minut. Było na pewno ciężkie spotkanie, tego też żeśmy się spodziewali. Widzieliśmy, że boisko jest troszeczkę węższe niż na innych boiskach, ale też chciałem zaznaczyć, że nie spodziewałem się, że boisko będzie tak w fatalnym stanie przygotowane do rozpoczęcia meczu. Już przed rozgrzewką było strasznie, strasznie nierówne, także ewidentnie widać tutaj, że wał do równania boiska jest obcy w tym mieście, ale dobrze by było następny raz przygotować lepszą murawę. Tak na marginesie. Na pewno żeśmy dążyli do wywiezienia 3 punktów przez 90 minut. Graliśmy z zespołem dobrze zorganizowanym w obronie i tak też widać było, że nastawili się na kontry, na stałe fragmenty, ale tutaj też byliśmy bardzo dobrze przygotowani i żadnych z tych stałych fragmentów czy też wyrzutów z autu niczym nas Puszcza nie zaskoczyła. Także uważam, że trzeba doceniać ten punkt, bo tutaj jest naprawdę ciężki, ciężki teren, ciężko się gra i niejedne zespoły tutaj zgubią komplet punktów. Także na pewno punkt dodany jest punktem dodanym, aczkolwiek no, tak jak powiedziałem na samym początku, przyjechaliśmy tutaj po 3 punkty, także przeanalizujemy to spotkanie i trzeba się jak najszybciej zregenerować, bo mamy już za chwilę następny mecz z GKS-em Tychy, dlatego też szybka regeneracja i przygotowujemy się do następnego meczu. Dziękuję.